Halo, halo. Dobra, plan dzisiaj jest taki, wydostać się z escape roomu. Średnio przewidziany czas to 30 minut. Tak, 30 minut, więc pewnie... Nie, jednoosobowy mod. Więc czasowo zajmie to z godzinę przynajmniej pewnie. Są twórcy mapy. A dziwny dźwięk, jak się chodzi po tych płytkach. Dobra, startujemy. Level pierwszy. Dobra, co musimy tutaj znaleźć? Aha, tu zamknięte jest wszystko, no tak. Już oczywiście. Oczywiście tu też nie mogę wejść. O! Tu coś widziałem, tu jest jakiś pokój w środku. Jest jakiś pokój w środku. Dobra, 3 sekundy mi to zajmuje. Mamy dźwignię, można kłaść na gładki kamień. Musimy znaleźć jakiś gładki kamień. Tu jest gładki kamień. To nie jest gładki kamień. O! Czy tu jest jakieś przejście w ogóle? A, to jest jakby... Jak to wygląda? Czy to jest prawdziwe, czy to nie jest prawdziwy obraz? Chyba jest. Dobra, spróbujmy tu otworzyć drzwi może jakieś. Ale tu chyba nic... O! Jest! Udało się! <laughs> Zajęło mi to chwilę. Find a way to get into the car. Dobra, musimy wejść do samochodu. Aby wejść do samochodu, potrzebujemy kluczyków na pewno. Aby znaleźć kluczyków, znaczy kluczyki, musimy zrobić nie wiem co. Tu jest płytka jakaś, w ogóle z jakiegoś bloku dziwnego, bo tego netherowego nowego, spotka jakaś, bo to nie było, że trzeba w jakąś stronę to obrócić, wtedy to będzie masakra. O! Chestki. Mamy klucz do samochodu. Znaczy do skrzyni, sorry. Oj, tu nie możemy przejść, dobra. Czyli tu mniej więcej w tym obrębie muszę coś poszukać. Telefon. Tu nie ma ty. <laughs> To w ogóle jest coś tam. Są pourywane wszystkie słowa. Może się tepnę jakoś tutaj, nie wiem. Chyba nic mi to nie dało. Czy no nie chyba, tylko na pewno. Co to jest? Zuzu Cola. Wow, szybki jestem. I mdły. O, może tu jak do góry wyjdę. Potem się tak wychodzi, tak, tak. O kurczę. Ja uwielbiam na wysokościach chodzić po prostu. Dobra. Strzałki jakieś. Nic mi to nie mówi. Dobra, jest tu mega ciemno. Czy to coś mi da? Fajny w ogóle pomysł na stolik. O! Mamy drzwi z drabiną. 4. A, to jest po prostu numer piętra, no tak. Logiczne, dobra. No, kolejna kola. To super. O nie, jaka Nestea Coca-Cola. Coca-Cola to jest napój bogów. Pepsi to jest. Fuj. Tak naprawdę. Ohydne to tylko jest Pepsi. Dobra, drugie piętro. Czy mamy coś na tym drugim piętrze? Czy znowu będą obrażali dobre napoje? Znowu, ja sobie będę zbierał, mi się to podoba. Ja tam lubię Coca-Colę, więc ja się nie zniechęcam. Dobra, idziemy na pierwsze piętro, może tu coś będzie. Tu nic nie ma. To jakaś katastrofa w ogóle przeszła i tu chyba też nic nie ma, chociaż... Czekaj, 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 no nie, no tu nie przejdę. Ale to po prostu chyba nic nie ma, to jest po prostu jakiś pusty budynek. O! Czekaj, wejść na ten budynek i wskoczyć do samochodu?
Już tak się do samochodu nie wchodzi. Aha, tylko to jest zamknięte. Czy musimy znaleźć coś, co pomoże otworzyć jednak ten budynek? Czyli to jest cel. Jeden. Wow! Winda działa! To działająca winda! Ale super, ty. Mamy coś na tym piętrze? Chyba nic nie ma, bo nie muszę, prawda, tutaj klikać wszystkiego, każdego miejsca na dywanie. Mam nadzieję przynajmniej. Czy coś jest też na piętrze czwartym tutaj? Chyba wątpię powoli. A, jest dźwignia, która tylko daje światło. <laughs> No logicznie. Ale skoro to była linia tekstowa... Oj, jedno piętro za wysoko. Skoro tu była linia tekstowa, to znaczy, że tu coś będzie, na 100% po prostu. Jestem wręcz przekonany, że tu coś będzie. Jakieś doniczki w ogóle, nie wiadomo co. Wpełznąć też chyba nigdzie nie mogę. Dobra, szóste piętro. Zobaczmy, co tutaj. O, jest klucz. Mamy klucz. Nie wiem do czego jeszcze, ale do czegoś na pewno. Siódme. W siódmym też chyba nic nie ma. Jeszcze tu sobie zobaczę, tu nic nie ma. I chyba ostatnie ósme. O! Może? Jest! Dobra, otworzyłem to. Zapalimy światło. I co? I tyle? <laughs> O! Operacja. Nie wiem, hints? Jakiś klucz obok basenu. I użyć, to mam ten klucz, to jest chyba ten, no. Take an object from the chest. Aha. Jest w jakimś budynku? Są jakieś obrazki. <laughs> Bez kitu są obrazki. Nie wiem, co one oznaczają. A basen, dobra. Kraków.pcx. Bez kitu to jest Kraków. To są chyba Wawel tu jest, nie? Bez kitu, ale kosek. <gasps> Czy tu będzie gdzieś Kraków? W mapie? PogChamp? Chyba tak. Super. Dobra. Co my tu jeszcze mamy? Mogę komputer jeszcze raz? Bo chciałem jeszcze coś zobaczyć, no. Dokumenty jeszcze zobaczę. A nie, <laughs> to nie piszę, muszę klikać. Tu są bardzo dziwne rzeczy. Wczoraj dostałem bardzo dziwną wiadomość mówiącą coś tam, bla bla bla. No nieważne, po prostu idziemy dalej. Idziemy dalej, musimy znaleźć skrzynkę w którymś z budynków. Więc idziemy na sam dół. Ale wydaje mi się, że kurczę byłem w każdym budynku i w żadnym nic nie znalazłem. Znaczy w każdym nic nie znalazłem. Tak na dobrą sprawę. Nie, może tu dojdę. Gdzieś tam przejdę, chyba nie mogę. O, to jeszcze raz, tutaj. Tu mnie nie było jeszcze, dobra.
Jest jakieś miasto po katastrofie, może Kraków faktycznie. <laughs> Oho, ja chcę wejść do środka. O, dobra, jestem. Udało się, tu mnie na pewno nie było. Tu mnie na pewno nie było. Więc to coś może oznaczać. Dobra, nie boję się pajęczyn. O! <gasps> Boże, spadło mi... Widzicie, dlatego się nie chodzi po budynkach, które grożą zapadnięciem się. Dobra, mamy skrzynkę, możemy cegłą się możemy włamać. Książka z piórem, może coś będzie zapisane. O! Nic tu nie ma. Zablokowane. Halo, mogę otworzyć? Mogę. Na razie weźmy sobie jeszcze książki jakieś. Będę się dokształcał po drodze. Zobaczę, czy czegoś jeszcze tutaj nie ma. Ale chyba nie, więc będę mógł pewnie rozwalić tą cegłą. Zginę czy nie? Wolę nie zginąć. No pewnie bym zginął. <laughs> Tak by się zakończyło moje życie. Dobra. Musimy się włamać cegłą do budynku zapewne. Byłem pewny, że to to. I to nie to? Może książką. Może książką z piórem. Trzeba się wiedzą włamać tutaj, a nie jakimiś tymi cegłami. Nie no, powiedziałbym, że cegłą trzeba. Przecież tak mówił ten komputer, nie? Chwila, jeszcze raz, jedziemy do góry. Piętro ostatnie. Siedziba Microsoftu. Wpuścić mnie tu. Bla, bla, bla. Podpowiedź. Ja chcę podpowiedź. Pile of bricks next to the swimming pool, tak. Otworzyłem skrzynkę. Coś, dzięki czemu mógłbym się... Boarded up windows. Aha. To nie do budynku, tylko do samochodu pewnie. Do jakiegoś okna muszę się ten, a nie. Może to tu powinienem się móc włamać. O! <laughs> Pff, musiałem tym rzucić, no tak. No przecież tego się przecież nie uderzy. Znaczy uderzyć to się uderzy, ale... A, nieważne, bo jaki dziwny przedmiot. Nigdy go nie widziałem. Dobra, może mogę wskoczyć do samochodu? Chyba tak. Chyba się uda. Żegnaj świecie. O, kolejna książka. O, mówią po angielsku. Spadajcie. Pajace i tyle. Dobra, żegnajcie. Jedziemy. Dostałem się do jakiegoś laboratorium, chyba jestem naukowcem. O, skrzynka. Dźwignia. Na gładkim kamieniu mogę kłaść. Fantastycznie. Pewnie to mi coś wyskoczy, co? Albo się złamie podłoga. Nie. Bouncy jelly. Jak w portalu. Wow. Bez kitu jak w portalu.
Ty, super to jest akurat. Dobra, level czwarty. No. <laughs> Naprawdę to było tyle? Już się tak cieszyłem. Już się tak cieszyłem, że ten poziom taki fajny. Second floor. Drugie piętro. Dobra. Jedziemy. O! Do góry. Ło, są jakieś dźwięki, jakieś wybuchy. <coughs> Kaszle mnie, kaszle mnie. O nie, coś wyskoczy. Nie, coś wyskoczy na mnie, nie. Na 100%. A, jednak nie. <laughs> Ja myślałem, że coś będzie wyskakiwało. Dobra, piąte piętro. Udało mi się tutaj dostać. <laughs> Myślałem, że coś mnie zaatakuje. Elevator control room. Authorized personnel. Ja jestem authorized. Pierwsze piętro drzwi. Czwarte piętro drzwi potrzebuję. Jest jedyne piętro, do którego mogę się dostać. No właśnie. Gdyż winda stoi na piętrze pomiędzy czwartym a piątym. A mogę zniszczyć obraz, no tak. Zapomniałem. Ło, spuściłem <laughs> się do tym. W toalecie. Kolejny poziom. Koniec? Czy to jest końcówka? Czy to już będzie koniec? Mamy dwa klucze. Czy jestem mądrzejszy od 30 minut? Staff only. No dobra, no ja jestem chyba z obsługi, skoro wszedłem do laboratorium. Chwila, mam jakiś tam? Nie, nie mam żadnego fartucha ani nic. Mam żelazną siekierę, najwyżej sobie odpiłuję jakąś część ciała, jak mnie coś złapie. Świetnie. Dzień dobry. O! Myślałem, że coś mnie zaatakuje albo coś, bo taki pokój jest w ogóle dziwny. Wow! Zniszczyłem to. <laughs> Zniszczyłem szybę. Dobra, wchodzimy. Mamy dwa klucze. Boże, po francusku. <laughs> Nie rozumiem żadnego oprócz słowa comprehension. A ja rozumiem. W sensie to znaczy z wodą. Nie wiem, żeby przejść coś takiego. Dobra. A, mogę przejść po wodzie. No dobra. Skoro mogę przejść, to tak. Dziwny język francuski, tak, dokładnie. Bo to jest, nie wiem, kąpiel jakaś chyba. Nie wiem. Nie umiem w ten <laughs> język w ogóle. Zobaczmy, co tam jest. Nie, może to nie powinno zabijać w ogóle. O! Nie mogę tego obrazu zniszczyć. Także tu coś musi być na 100%. Albo nie. Mamy coś? Tu też nic. Uuu, ładny obraz, to jest ten. Jezu, żeby głupoty nie powiedział, jak on się nazywał.
Jest jeden z takich, wiecie. O, coś tam deporta. Nie wiem, co to znaczy. Jak się to nazywało? Nie wiem, noc chyba jakoś tak, albo ten. No nie powiem, nie powiem. Ale to jest ten obraz, dokładnie. O! To jest to. Port. Wow! Czemu spadłem? Gdzie ja jestem? Trzeba było się uczyć francuskiego. Zuzu Cola. Dawaj mi więcej. Moje ulubione picie. Niby autor nie lubi, a ten jest super. Dobra, umyję się jeszcze, żeby nie śmierdział. Co tam jest? Co tam jest? Tam jest skrzynia. No, jestem bogaty. W basenie też coś jest? To jest taki cień dziwny. Ale tu chyba bez żadnych niespodzianek. Bo toaleta jest. No, ktoś w toalecie klucz spuścił. <gasps> Czemu światło zgasło? Czemu światła zgasły? Powiecie mi? A nie. Zapaliły się, zgasły. Zapaliły się, zgasły. Dziwne. No nie wiem, ja po prostu... Ja nie ufam tym mapom żadnym. 1, 2, 4, 1, 8. Okej. 1, 2, 4. A zapiszę sobie nawet. 4, 1, 8. Żebym zapamiętał. To jest jakby w mojej pamięci. Takie zapisywanie w prawdziwym życiu też tak można. Tylko nikt nie odblokował czatu jeszcze. Któreś ten. O! Next level. Level 6. Jakaś kopalnia, w której jest skrzynka, jest dźwignia, którą mogę kłaść na gładki kamień. Czyli tutaj. Czyli idę sobie dalej. Nic mi nie zagrozi chyba. Wow! <laughs> Ta winda <laughs> nie jest zbyt bezpieczna chyba. Ale przeżyłem. Dobra, tu widać, że ktoś już się nawadnia. Bardzo dobrze. Trzeba dbać o nawodnienie. Ja tu się nie wespnę. Ale tu na pewno coś będzie. O właśnie, o tym mówię. Tutaj nie, tutaj nie. To mi podejrzanie wyglądało. To też dosyć. Jakby tam coś miało być. Ale chyba to nic nie ma. <gasps> Stanąłem na bloku i się redstone odpalił gdzieś. Coś się odpaliło. Tylko co? Tutaj nie, może tam gdzieś. Ciekawa sprawa, nie? Może jeszcze na tego muszę stanąć. O! Chciałem zaktualizować wszystkie bloki. Ale czy to mi coś dało? Tam jest jakaś skrzynka, ale chyba jej nie otworzę, nie dosięgnę do niej. A! Jestem ślepy, Boże! Czy to było całe przejście? A i te problemy. A i to tyle. A, tu mam skrzynkę. Klucz do windy, ja pierwszy. I co z tym kluczem mogę gdzieś pojechać?
O, winda została odblokowana. I co, zjadę gdzieś niżej? Zjadę gdzieś niżej. Świetnie. Bo... Co? Znaczy widziałem, że ten blok był jakiś taki nie taki, ale... Zukoli więcej! Coś dla mnie. Nie jest to w ogóle, to jest obraz chyba. Dobra, jedziemy! Nic nam się nie stanie. Jestem nawodniony. A nawodnienie to podstawa. Przycisk. Tu nic nie ma. Czy to się... Nie, wydawało mi się, że to się obróciło. Bo ja jestem gdzie indziej! O! No dobra, rozumiem. Też naokoło nic nie ma? A, dobra, przyciśnięcie drzwi mnie teleportuje chyba. Tak czy nie? Tak, patrzcie, poziom się zmienia. <laughs> Już myślałem, że to nie wiem, że jakoś głupiałem na chwilę. <laughs> Fajnie ta mapa jest w ogóle zrobiona. Co ja tu muszę w ogóle wydostać? Muszę tak, ten blok. Coś stanie w ogóle jak wystartuję. Tu się zatrzymam. Popchnę i wrócę. O, nic mi to nie robi. O, dobra, widzę to już. Już to widzę. New Minecraft. Dobra. Nie wiedziałem, że w ogóle tak się da te płotki przepychać. Ciekawa sprawa. Teraz ciebie. Teraz ciebie. Dobra, mam przejazd. I teraz tak, muszę zaktualizować ten blok. Czyli cyk, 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 cyk. Wszystko włączyć. I po kolei odłączyć. Powinno zadziałać. Działa czy nie? Dobra, i jeszcze raz. Teraz tego wyłączyć, tego włączyć. Tak. Tak i dobra. Teraz się zaktualizowało. Teraz jak przejadę przez to coś tutaj? No dobra, no spróbuję. No właśnie nie przejadę i to jest problem. Czyli muszę teraz wypchnąć chyba wszystko po prostu. Czemu to nie działało? No właśnie. I teraz powinno działać. Dobra, jest! Mam to. Mam klucz. Drugi klucz do windy. Mogę jechać dalej. No tak, nie tutaj. Ej. Ej, ej, ej. Jak ja się mam w ogóle wydostać stąd w takim razie? Jak ja się mam stąd wydostać? Może raz kliknąć, czekaj, przeteleportuję się czy nie? Nigdzie się nie teleportuję. O! Otworzyło się tutaj. No tak, zapomniałbym. Hops. Klucz do windy. Jedziemy niżej. Gdzie była ta winda? Tu jest winda.
<laughs> Świetna jest ta animacja jazdy po prostu. Dobra. <gasps> Co to jest? Real hackers don't use Linux, they use DOS. A, że mem, ale ja nie wiem, nie <laughs> rozumiem go jeszcze. Hello. Dzięki, że grałeś w... Tak, skończyłem! Udało mi się. Nie no, fajna mapka była, szczerze. Szczerze, super mapka była do pogrania. W sensie dużo, strasznie dużo komend było tutaj w ogóle. Naprawdę, bo to tak nie wyglądało, że była jakaś wielka ilość komend. Ale kurczę. Fajne były komendy, fajne, fajne. Dobra, także tyle. W pół godzinki chyba zdążyłem w ogóle. Albo nawet mniej. No cześć, cześć.